Cześć, witajcie w nowym odcinku serii Kocha, Lubi, Inspiruje. I kilka dziewczyn pisało mi, że dawno już nie było tej serii, dlaczego jej już nie nagrywam. I słuchajcie, no ta seria jest uzależniona od tego, czy w danym miesiącu, czy w danym tygodniu po prostu mam coś, co mnie zainspirowało, jakieś fajne rzeczy, bo pamiętajcie, że seria Kocha, Lubi, Inspiruje mówi o wszystkim, tylko nie o kosmetykach. Także mam kilka rzeczy, które chciałabym Wam pokazać, także jeśli jesteście ciekawi, to zostańcie koniecznie ze mną do końca. I może na pierwszy strzał pójdą te zegarki z Lorusa. Słuchajcie, fantastyczna firma, marka. No ja się zakochałam w modelach. Koniecznie chciałam mieć coś w nowym roku na ręku, co będzie bardzo klasyczne, eleganckie, na skórzanym pasku. Zdecydowałam się na model LORUS, przez to, że jest to polska marka. Ja bardzo lubię polskie marki, bardzo, no zawsze wspieram. I zdecydowałam się na dwa zegarki, damski i męski. No i słuchajcie, damski zegarek jest przepiękny na jakby takim ciemnobrązowym, wręcz czekoladowym pasku skórzanym. Ma przepiękną tarczę Rose Gold, ale teraz Wam pokażę, słuchajcie, te dwa zegarki damski i męski na zbliżeniu będziecie widzieć, ponieważ łatwiej mi było po prostu to nakręcić, niż teraz pokazywać Wam z ręki. Piękna tarcza, nie za duża, nie za mała. Chciałam taką klasyczną tarczę. Wszystko idealnie na niej widać, bo tarcza jest przejrzysta. Nie lubię takich tarczy, które mają, nie wiem, 3 cyferki tylko albo 4, ponieważ jest to dla mnie nieprzejrzyste. Ten zegarek jest fantastyczny. No i zegarek z męskiej kolekcji jest również na skórzanym, tym razem czarnym pasku. Jest jakby taki wyżłobiony, nie wiem jak to tak <laughs> fachowo nazwać, ale bardzo ładnie wygląda. Również jest z oferty klasycznej. No przepiękny, naprawdę, do wszystkiego. Mój chłopak go nosi zarówno do stylizacji takich eleganckich, jak i do sportowych. Naprawdę dobierzecie go do każdej stylizacji. Linki, słuchajcie, macie na dole w opisie do tych zegarków. Ja odszukałam właśnie linki do tych zegarków konkretnie, które my mamy. Również nazwy modeli tych dwóch zegarków napisałam Wam na dole, także jeśli będziecie zainteresowani właśnie no, zegarkami LORUS, to macie je na dole w opisie. I słuchajcie, myślę, że to będzie fantastyczny również prezent na nowy rok, jeśli dajecie sobie ze swoją drugą połówką albo z siostrą, bratem prezenty na nowy rok, to myślę, że to będzie taki fajny, symboliczny prezent właśnie, żeby każdy dzień w nowym roku odmierzyć tym zegarkiem, także naprawdę super, super pomysł. No i fajne, myślę, pudełeczka, zobaczcie, tak przychodzą do nas te zegarki w tych pudełeczkach. Kolejna moja inspiracja to COTTON BALLS, ale myślę, że to nie jest nic nowego dla Was, słuchajcie, bo <laughs> no, myślę, że każdy już ma te kulki, ale słuchajcie, ja wynalazłam te kulki w Pepco za fajną cenę, słuchajcie. Ja w ogóle chciałam tutaj napomknąć o sklepie Pepco, ponieważ ja uwielbiam sklep Pepco, ja kupuję, no ja jestem po prostu uzależniona, jak ja tam wchodzę, Szczególnie rzeczy do domu mnie zachwycają. Zachwycają mnie ceny. Jakość tych produktów jest zdecydowanie taka sama jak na przykład w Home & You, a porównajcie sobie ceny Home & You a Pepco. Naprawdę to jest 100% więcej czasami. Te kulki dorwałam, słuchajcie, za 19,90, więc to jest taniej niż były w Biedronce. Także naprawdę myślę, że się opłaca w Biedronce. Chyba były te kulki za 29,90, ale poprawcie mnie, jeśli nie. Ale coś mi się kojarzy. I te kulki, słuchajcie, weszły do oferty już, no do stałej oferty, tak? Bo to był jakiś tam sezonowa, jesienna oferta tych kulek, ale po prostu, no tak zwariowały osoby na punkcie tych kulek, że po prostu wykupiły je w jeden dzień, przynajmniej u mnie tak było w Warszawie, tam w miejscowości mniejszej, gdzie mieszkam, otworzyli Pepco i tam <laughs> były te kulki przez tydzień, także ja się tam zawsze zaopatruję, bo warszawskie Pepka są zawsze, zawsze puste. Totalnie półki są no po prostu tak przebrane, ale mniejsza o to. I warianty kolorystyczne tych kulek to właśnie taki beż z brązem i bielą, zobaczcie. I jeszcze te kulki są w odcieniach szarości i bieli i są całe białe. Także możecie sobie dobrać do swoich wnętrz. Myślę, że cena 19,90 to jest, no to jest cudo. I najlepsze jest to, że one są zasilane na dwie baterie klasyczne, także nawet jak nie macie gniazdka gdzieś w miejscu, gdzie Wam stoją te kulki, to po prostu bateryjki gdzie się tam ukryjecie i no i fantastyczne są, także no ja nie dyskutuję, nawet Pepco jest najlepsze. Ostatnia rzecz, bez której ostatnio nie mogę się obejść i właściwie nie wiem, jak ja żyłam bez tej rzeczy, jak ja funkcjonowałam w Warszawie bez tej rzeczy. I słuchajcie, jest to termosik, jest to firma Smile, aczkolwiek ja zastanawiałam się, czy nie kupić sobie tego termosiku z Duki. Moja siostra i moja mama mają z Duki, ale mechanizm i właściwie wygląd jest taki sam i tworzywo. I to, słuchajcie, wygląda jak termos, ale to jest raczej termos pomieszany z kubkiem termicznym, bo zobaczcie, on ma tutaj taki, o, widzicie, dzióbek. No i widzicie, możecie sobie pić z tego dzióbka. Tutaj w tym zamknięciu jest przycisk na blokadę, także nic Wam się kompletnie nie wyleje. Słuchajcie, ja go używam, tego termosiku, przez jakiś tydzień i naprawdę jestem zachwycona. Ta herbata, słuchajcie, którą sobie tutaj robię, ja jestem 5 godzin w pracy, przyjeżdżam do domu i dalej ta herbata jest ciepła. I to nie jest herbata letnia, tylko ona jest po prostu ciepła. Także to jest niesamowite, jak ten termos trzyma ciepło. On jest wykonany właściwie z takiego tworzywa, ni to metal, ni to jakaś, wiecie, porcelana, czy... No naprawdę to jest dziwne. Ja ten termos, słuchajcie, dostałam, ale wiem, że on jest w ofercie sklepów Saturn.
RTV Euro AGD, no po prostu tam, gdzie macie takie właśnie gadżety, na stoisku z czajnikami znajdziecie właśnie te termosy i wiem, że one są jeszcze w wersji większej. On kosztuje około 40 zł ten rozmiar, także no myślę, że spoko mi się mieści do torebki i wiecie, co jest najlepsze, że on nie jest sam sobie ciężki. To jest naprawdę super, bo no wiecie, no rzecz, która jest ciężka, od razu wykluczamy w naszej torebce, bo chcemy po prostu mieć jak najlżejsze rzeczy, przynajmniej ja tak mam. Więc no jak jeszcze dolewacie sobie tyle herbaty, to wiadomo, że on jest dwa razy cięższy, a sam w sobie jest lekki, także to jest super. Dobra dziewczyny, to były wszystkie moje inspiracje. Mam nadzieję, że ten odcinek kocha, lubi, inspiruje, Wam się podobał. Dajcie znać, czy macie kulki z Pepco lub gdzie się zaopatrujecie w cotton ballsy, bo ja mam zamiar sobie jeszcze dwie sztuki dokupić i gdzieś tutaj wkomponować, bo ja uwielbiam cotton ballsy. Od razu jak zapalam, to mi się robi cieplej. Dajcie znać, czy korzystacie właśnie z tych termosików, czy macie jakieś kubki termiczne właśnie w tą srogą, a raczej nie srogą zimę, bo <laughs> mamy taką no brzydką jesień, w te święta mieliśmy, także kciuki do dołu dla pogody, kciuki do góry dla mnie za ten filmik, jeśli Wam się podobał. Także co, żegnam się z Wami. Dzięki, że wytrwałyście do końca. Buziaki do następnych filmów, pa pa!